Teraz przegiąłeś, jestem zły!
Kevin i Ben najwyraźniej ciągle nie potrafią się dogadać.
Nie wierzę, że ta dwójka wywołuje taki chaos, walcząc o uwagę Wina. Jest sporo lepszych wzorów do naśladowania, choćby ja. Masz mnie za fajnego gościa, prawda?
Eee, sorka, dziadku, nie słyszałam, muszę pogadać z Winem.
I ty, Gwen?
Hej, Win, słuchaj, mam pewien plan.
Świetnie, dawaj.
Co? E, serio chciałbyś mnie wysłuchać? Bena nie obchodzą moje plany.
Ej, nie pozwól facetom sprawić, że czujesz się mało ważna. Śmiało gadaj.
Myślałam o wykorzystaniu jakiejś przynęty, żeby ściągnąć chłopców z toru. Pytanie tylko jakiej? Może na przykład hot dogi by się tu sprawdziły, co sądzisz?
Czy stek styknie?
Co?
No to może żeberka lepsze.
Co? Nie, stek okej, tylko skąd masz tyle mięsa w samochodzie?
Na wypadek głodu. Masz łap.
<laughs> Nigdy nikt tak mnie nie docenił. Do dzieła!
Już.
Hej! Czy ktoś tu lubi mięsko?
Mięsko!
Chcecie zjeść stek? <laughs> Dobrze!
Zwierzaczek!
To nie było częścią planu.
E? Fuj!
O, o! Ben! Trzeba ratować Kevina! Jak spadnie, może mu się coś stać.
Mięsko!
Dostaniesz, gdy go uratujesz.
Dobra.
Wow! Dobra robota.
To twoja wina, słabiakson!
Denerwujesz mnie, myślisz tylko o sobie!
O co ci chodzi? No mniejsza, Win wcale nie jest taki fajny.
Zazdrościsz, że stanął po mojej stronie.
Wcale nie!
Wcale tak, Kevin! Win nie będzie już żadnym przestępcą.
Co? Jeszcze czego? Nie zrezygnuję z nielegalnych zabaw. Niech mój dzieciak ma co robić po skończeniu prawa.
Ha!
Ale nie mam zamiaru oszukiwać w uczciwych wyścigach.
Czyli dla którego z nas staniesz się idealnym wzorem do naśladowania?
Ha! Myśleliście, że zmienię swoje zasady dla jakichś dwóch siedmiolatków?
Aaaa! Jak mogłeś to powiedzieć?
Nie mamy siedmiu lat!
Mam jedenaście lat!
Dziesiątka na karku, panie Winie!
Dla mnie to koniec!
Dobra, ale jakbyś szukał pomocy z pracą domową czy montażem wspomagacza, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Serio myślałem, że możesz stać się dobrym gościem.
Może masz złe pojęcie o tym, czym różnią się dobrzy goście od złych gości. Może trzymanie się własnych zasad jest ważniejsze od zaprzestania kradzieży, prania pieniędzy czy nielegalnego ścigania.
Nie, takie rzeczy robią tylko ci źli goście.
Widzisz? Masz swoje zasady. Wielki szacun, młody.
Haha, dobra, wszyscy nauczyliśmy się dzisiaj, że nie ma sensu idealizować przestępców.
Haha, dobrze dbasz o rodzinę, dziadku.
A,
Powinniście być dumni. Sporo zarobiliśmy na rzecz zagrożonych gatunków.
Wincencie Etanolu, jest pan aresztowany pod zarzutami kradzieży, prania pieniędzy i udziału w nielegalnych wyścigach.
Tak, no jasne.
Chciałabym tylko zaznaczyć, że jak dla mnie jest całkiem fajny.